Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zaczynamy wreszcie budowę klatki, czyli samochód będzie miał jakąś już tam większą formę. Musimy teraz ogarnąć na szybko, ogarnąć koła, pozmieniać przednie koła, dołożyć dystanse, żeby to spokojnie się przetoczyło miejsce, gdzie będziemy tą klatkę budować. Klatka będzie powstawała u Łukasza w Race Cage w Dobczycach, więc zaraz pakujemy to wszystko na lawetę, jedziemy, ogarniemy wszystko. Ja dzisiaj to zawożę, a jutro pewnie z Kazimierzem będę się tam widział na miejscu i będziemy ustalać, jak ta klatka dokładnie ma wyglądać. Koncept mamy, projekt mamy, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie szybko i sprawnie. No dobra, mamy tak, mamy zaciągnięty ręczny, profesjonalny ręczny. Mam nadzieję, że to nie zjedzie. No w sumie jego pierwsza droga. Wycelowaliśmy z pogodą tak, żeby nie padało. Na razie nie pada. Nie ma, ulice są w miarę suche, więc nie boimy się za bardzo o to. No chyba, że gdzieś tam będzie bliżej Dobczyc trochę mokro, no to będę musiał jechać wolniej po prostu, żeby mniej tej wody zbijało się w powietrze.
Pamiętaj, że bierzesz najszybszą lawetę w mieście.
Tak jest, właśnie. Biorę najszybszą lawetę w mieście, a najszybsza laweta w mieście to jest ta laweta. Tak, a jutro ona będzie driftowozy wozić, więc dlatego muszę to dzisiaj szybko przewieźć. No to co? Pakujemy, wrzucamy tutaj tak samo budę. Zaraz wam to wszystko pokażę i jedziemy na Dobczyce. Dobra, powiem wam, że sprawa wyglądała tak, że dojechałem już do Wieliczki, czyli jeszcze mam z 28 minut do Dobczyc. Zadzwonił Kazimierz, którego miało dzisiaj nie być, ale zadzwonił, że on też chce jakby podjechać, więc musiałem stanąć w Wieliczce, czekam na Kazimierza. On siada za sterami, ja sobie dalej ponagrywam, no i jedziemy razem. Także ten plan, żeby jutro tak naprawdę się spotkać i jeszcze raz i ustalić, jak będzie wyglądać konstrukcja tej klatki, no to wygląda na to, że zrobimy to wszystko dzisiaj. No i bardzo dobrze, także lada moment będziemy mieć auto z klatką. To nie zajmie dużo czasu. Ta klatka będzie niecałościowa, będzie to połówka klatki, czyli te główne pałąki, które musimy zrobić. Później będziemy tą klatkę jeszcze dokańczać, ale to musimy zrobić dopiero później, ze względu na to, że jeszcze nie wiemy dokładnie, w których miejscach będą silniki, w których miejscach będą intercoolery. Jak sobie to ustawimy, przeanalizujemy i wtedy będziemy, później to rozbierzemy oczywiście, będziemy dokańczać tą klatkę, czyli wszystkie takie wzmocnienia, które będą musiały być, będą spawane już pod sam koniec. Także jak już będziemy mieli wszystko ustawione, kierownicę i tak dalej, tak dalej, tak dalej, no to wszystko będziemy dokańczać.
Dzień dobry.
Ahoj, ahoj.
A, jednak musiałeś jechać, co?
Tak.
Many hours later.
Słuchajcie, musicie wybaczyć, nagrywam to telefonem, właśnie przyjechaliśmy do Łukasza Siekierki ponownie. No, jest pierwsza część ramy zrobiona, ja wam o wszystkim opowiem. Z racji tego, że jest późno, pakujemy go szybko na lawetę, zabieramy i ja opowiem na spokojnie z Kazimierzem pewnie w warsztacie albo w garażu. Także działamy i zmykamy. A Łukasz się chowa, tam się chowa. <laughs> Ok, udało mi się wyciągnąć auto. W tym momencie pokażę Wam, jak ta klatka wygląda w dziennym świetle. Auto na razie trzymam w garażu, za kilka dni jedzie do chłopaków na warsztat i będziemy tam jakby na bieżąco działać. Oczywiście jeszcze wrzucę Wam na końcu film, jak umiejscowialiśmy, jak myśleliśmy, że tutaj będzie silnik wyglądał, gdzie interkulery i tak dalej. To w kolejnej części, więc tak trochę zrobimy takie cofnięcie się. Natomiast w tym momencie wygląda to tak, że klatka, a właściwie główne pałąki zostały już zrobione. Klatka nie jest przyspawana dobrze do całej naszej ramy, z tego względu, że jeszcze będziemy ją mierzyć kilkukrotnie. Będziemy sprawdzać, pasować i gdyby był jakiś problem z jakimkolwiek osprzętem, będziemy w stanie ją po prostu przerobić. Na ten moment to nawet nie jest połowa klatki, ponieważ mamy tak, mamy tu pałąki, które idą do tylnych kolumn, do przednich kolumn też pałąki zostały zrobione, zaraz Wam pokażę. Tutaj są te tylne pałąki, to jest pałąk główny, będą tutaj oczywiście dwa fotele umiejscowione. Dodatkowo tutaj będą zastrzały naskarowe zrobione, tutaj będą jeszcze dodatkowe pałąki do góry. Tutaj oczywiście krzyż. No i jeszcze bardzo, bardzo dużo takich wzmocnień, takich małych rurek, ale teraz mamy jakby główną konstrukcję i tu idzie rura do przedniego zawieszenia, także mamy tą sztywność, której nam brakowało. Już rama nie pracuje, tylko jak już coś, to pracuje zawias. I tutaj tak samo pójdzie krzyż albo fałka, jeszcze nie wiemy, to też zależy od foteli, jakie będziemy mieli. No i musimy mieć miejsce na kask, więc albo będzie fałka, albo będą krzyże, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Mamy tutaj już też poprowadzoną rurkę, która będzie służyła nam do przytrzymania kolumny kierowniczej. Oczywiście tu będzie jeszcze zaprojektowane i docięte takie mocowanie do tej kolumny, no ale to jakby w późniejszym etapie. Na ten moment wygląda to tak. Jeżeli chodzi o dalsze prace, będzie robiony dach z tworzywa. Nie wiemy, czy to będzie z włókna węglowego zrobione, czy jakoś inaczej. Jeszcze nad tym się zastanawiamy. Drzwi będą też z tworzywa, będą one zakładane jak w DTM-ie. Czyli zakładamy, możemy je raz, dwa ściągnąć. Taki mamy przynajmniej plan. No i później zabieramy samochód.
Montujemy silnik, przynajmniej mocowania, sprawdzimy, jak to wszystko będzie wyglądać. No i trzeba zacząć będzie pracę nad całą karoserią i projektem, bo od projektu tak naprawdę do wykonania jeszcze bardzo dużo czasu. Musimy mieć wiedzę, jak te interkulery, jak ta chłodnica między innymi tutaj będzie umiejscowiona, ponieważ tutaj przód mamy bardzo krótki, więc przód będzie tutaj się zaczynał, więc każdy centymetr musi być dobrze zaprojektowany i zagospodarowany, no tak, żeby nie było późniejszych zmian. A ja teraz Wam wrzucę to, jak myśmy tu wsadzali silnik, jak to mniej więcej wyglądało, jak myśleliśmy o interkulerach, więc robimy takie cofnięcie się w czasie. Na końcu nie będzie odpowiedzi, wyjątkowo w dzisiejszym odcinku. Możecie je zadawać, to zrobimy to po prostu w przyszłym odcinku. Przyszły odcinek będziemy ustawiać geometrię kół.
Skrzynia na miejscu, prawie zamontowana, poduszki drewniane. Tu będziemy musieli sobie wyciąć ten kawałek, jak już wstawimy blaszki od drążków kierowniczych, tak żeby mogła nam się cofnąć, żeby półoś była na miejscu. I teraz jeszcze przymierzymy blok do tego mniej więcej, jak to wychodzi. I dzięki temu będziemy mogli mniej więcej rozmieścić sobie tutaj interkulery i zobaczyć, jak to wyjdzie z klatką, która w przyszłym tygodniu będzie w trakcie.
Ona będzie równo, nie? Tutaj na równi, czy...
Tak, wejdzie sobie głębiej tam.
Czyli tak naprawdę no, brakuje nam tu około 10 cm chyba, nie? Do półosi tej, do półosi zwrotnicy.
Tak.
Jak wytniemy tutaj tą belkę, to ona trochę pójdzie do tyłu i powinno się to wszystko wyrównać. O. Czyli ma być tak. No dobrze, że blok jest z aluminium i taki Kazimierz wybrał, bo nie muszę go nosić. A skrzynia taka dosyć ciężka była. Chociaż we dwójkę spoko, nie? Bierzesz blok nasz już gotowy, czy blok taki jaki?
No, taki do zmierzenia.
Taki do zmierzenia, dobra, jeszcze nie gotowe. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli macie Hondę, Kazimierz tych bloków ma kilka i takich silników, jak wyjdzie wszystko, tak jak i u mnie będzie dobrze jeździć, to może wam trochę ich zrobić.
Prawie jak Lego przygoda. No miejsce jest sam raz.
Pasuje?
Tak, pasuje, poskładane, wyosiowane, wycentrowane, wszystko ustawione <laughs> perfekcyjnie. Interkulery od Knica, to co wybieraliśmy. No, trzeba będzie gdzieś to umiejscowić, wymyślić. Jak najniżej oczywiście.
No bo tutaj mamy turbiny, nie?
Tak, tu jeszcze głowica, turbosprężarki, tam kolektor ssący, więc tam nie.
Tu idzie dolot. Ty, mamy mało miejsca.
Nie, to sporo.
Nie, a on cofnie się jeszcze 10 centów, nie?
Tak, tak.
To powinno wejść. Dobra.
Tak, to spokojnie się nam zmieści. Natomiast no intercoolery trzeba będzie jakoś tutaj sobie umiejscowić sprytnie.
Czym myślałem, że one by były gdzieś tu.
No jeden pewnie tak wysoko wyjdzie, ten drugi zdecydowanie niżej będzie. W miarę możliwości.
No ale generalnie one się mieszczą, więc jak klatka pójdzie stąd, tu do kielichów, to i tak tutaj mamy przestrzeń, którą możemy zagospodarować, nie?
Tak, dokładnie.
Więc nie musimy się tym stresować w tym momencie tak naprawdę.
Tak, na szybko poskładaliśmy silnik. Jeszcze pokrywa zaworu musi iść w kolor, ale poza tym setup gotowy. Możesz odpalać, siadaj za ster.
<laughs>
Nie, no tak przymierzyliśmy, żeby mieć pełną wysokość silnika. Tutaj mniej więcej sobie wymyślić, jak będziemy mieli turbosprężarki. No i do tego dobrać intercooler jeszcze właśnie względem umiejscowienia, więc bawimy się dalej klockami Lego. Większą turbawkę damy na dół, jak już to wytniemy, zrobi się tu miejsce, tak żeby z niej bezpośrednio sobie z downpipe'a wylecieć, czy tam nawet jakiś tłumik zrobić ewentualnie na wszelki wypadek i katalizator oczywiście dołożyć.
Mhm. No. Tak. <laughs> Ten katalizator już widzę. On będzie tutaj miał miejsce takie... Tak, będzie. Wyimaginowane trochę. Nie no, będzie. Przecież katalizator musi być, ekologia.
Tak.
Wiadomo.
Także tak sobie to rozmieścimy, a ten intercoolerek będzie można dać w zasadzie nawet tutaj, też by nie przeszkadzał nad silnikiem, tak żeby ewentualnie cewki można było, a drugi pięterko wyżej po prostu. Nie?
Mhm. I powietrze wtedy z góry, nie? Przeciągniemy.
Powietrze z góry przepchniemy. Czy tam możemy nawet sobie wentylator dać wymuszający na wszelki wypadek.
Z góry?
Tak.
No.
Z góry, czy tam przeciągający od dołu, żeby był ten...
No to zrobimy testy, zobaczymy jak to wyjdzie, nie? Może nie będzie trzeba.
Ale można sobie na tyle zostawić miejsca, żeby jakiś tam wentylator się mieścił. Podoba mi się ta koncepcja.
Patrzcie, widzicie uśmiech na jego twarzy? To nie zdarza się często.
Koncepcja jest fantastyczna.
Where's Da Vinci?